Znaczy, no nie ma, nie ma takich rozmów, tak, to są tylko medialne, medialne po prostu, yy, że tak powiem, zjawiska, jak to Tomek nazwać, i, i po prostu, jeżeli będą takie rozmowy, będą takie dyskusje, to ja jestem na tyle otwartą osobą, że media poinformuję. Myślę, że myślę, że w dalszym ciągu ja muszę podkreślać i podkreślam, że jest naprawdę wiele zadań ważnych w samorządzie województwa. Między innymi, tak Państwo widzą, ta koncepcja. My jeszcze kilka takich działań sieciowych chcemy zaproponować. Mamy projekty, które kończymy, mamy projekty, które rozpoczynamy. No i z takimi dobrymi pomysłami warto do Warszawy się też udawać. Tam jest sprzyjający klimat dla Podkarpacia, sprzyjający klimat dla pozytywnych zmian i, i to trzeba też wspierać dla dobra mieszkańców i, i województwa.
Czyli marszałek pozostaje dalej w Rzeszowie.
Tak, tak, na ten moment tak i tu nie ma żadnych takich. No naprawdę się dziwię, że aż takie są wszystkie artykuły z zastępcami, z następcami. Nie ma rozmów ani wewnętrznych, ani zewnętrznych, naprawdę. Kompletnie bez, bezprzedmiotowe. To się fantastyczne takie rzeczy, ale dobrze.